Cześć, witajcie na kanale Kolba TV. Ja jestem Morden i dziś jesteśmy w salonie Kolby na ulicy Wiejskiej 46 w Czeladzi. Przyjrzymy się nowościom czerwca. Pierwszą naszą nowością są plecaki Wisport. Ja sam używam modelu Caracal 25. Jeżeli oglądaliście nasze ostatnie filmy z poradnikiem turystycznym, to mogliście go zobaczyć w akcji. 18-litrowy Kaiken Warhawk. Bardzo fajny plecak EDC na co dzień, do pracy, do szkoły. Myślę, że nawet na jednodniową wycieczkę górską absolutnie się nadaje. 25-litrowy Chicago z miejscem na system hydracyjny, z fajną gumą do troczenia na przykład jakiejś odzieży wierzchniej. Fajne plecy, na pewno wygodne, a te otwory tutaj polepszają nam komfort termiczny, jest przepływ powietrza dzięki temu zachowany. Kolejny Warhawk, tym razem 25 litrów, usztywnione plecy, w środku żółty. Cała masa pożytecznych przegródek, duża komora wewnętrzna, fajny sposób otwierania, można się spakować nawet na dłuższą wycieczkę niż jednodniową. Fajna, funkcjonalna nerka Bastard, tutaj akurat w kolorze olive green. Oczywiście wszystkie plecaki i te nerki występują w innych kolorach, wszystkie linki macie w opisie. Jeżeli zbieracie narzepki, tutaj można sobie naprawdę sporo na tym panelu velcro przyrzepić. Nerka na najpotrzebniejsze rzeczy pod ręką. Jak najbardziej fajna sprawa. Tutaj sznurki do troczenia różnych rzeczy. Myślę, że fajna, funkcjonalna nereczka.
Cześć, jedną z nowości, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać, jest to Walther PDP, czyli pistolet RAM na kule gumowe kaliber 0,43. Wierna replika, odwzorowanie właśnie prawdziwego Walthera PDP i zarówno waga, jak i wygląd jest dokładnie taki sam. Bardzo fajne wrażenia, szczególnie dużą uwagę trzeba zwrócić na ten chwyt, który jest tak samo teksturowany i ma takie same wyżłobienia jak prawdziwy Walther PDP i trzyma się naprawdę rewelacyjnie. Do czego taki pistolet? No, przede wszystkim do zabawy. Strzelanie z kulek gumowych daje naprawdę dużo frajdy. Tutaj mamy około 5-6 juli, czyli to jest naprawdę sporo. A drugie zastosowanie jest to trening strzelecki, właśnie taki force on force, ponieważ mechanika i taki manual tego pistoletu jest dokładnie taki jak w prawdziwej wersji. Czyli mamy magazynek, tutaj oczywiście jest kapsuła i kulki. Waga jest dokładnie taka sama jak w wersji oryginalnej. Mamy ruchomy zamek, tak zwany blowback. Oczywiście wiadomo, że to nie chodzi dokładnie tak jak w prawdziwym, ale naprawdę odwzorowanie jest bardzo fajne. Zamek jest metalowy, ryflowanie na zamku jest takie samo jak w oryginale. Naprawdę fajnie można sobie ten manual poćwiczyć. To, co jest akurat nowością w tego typu pistoletach, to Ta płytka, którą możemy odkręcić i zamontować kolimator, czyli dokładnie tak jak w wersji z pistoletem prawdziwym. A druga kwestia, czyli typowo ekonomia. Strzelanie z tego typu systemu, czyli RAM, jest dużo tańsze niż na przykład z FX-ów, gdzie te naboje potrafią kosztować po kilka złotych. Tutaj mamy kapsułkę za 2 złote, no i oczywiście te kulki. W przeliczeniu wychodzi to naprawdę grosze.
Cześć, w naszej ofercie pojawiły się dwie nowości z oferty marki HIKMICRO. Jest to kamera do smartfona, kamera termowizyjna Explorer E20 Plus z zasięgiem do niemal 1000 metrów, rozdzielczością 256 na 192 piksele oraz bardzo płynnym wyświetlaniem obrazu w częstotliwości 50 Hz. Kamera waży niecałe 30 gramów, dokładnie 26. Jest kompatybilna z każdym urządzeniem opartym o system Android, złącze USB-C. Drugą nowością, która pojawiła się w naszej ofercie, jest nowa fotopułapka marki HIKMICRO, model M15. Po więcej informacji zapraszamy do naszego salonu lub na stronę kolba.pl.
Kolejną nowością w czerwcu, jaką chcieliśmy Wam zaprezentować, jest lornetka Triumph HD 1042 od firmy Vortex. Powiedzieć, że to nowość, to jak nic nie powiedzieć, jest to prawdziwy hit, bo poniżej 600 zł dostajemy szkła HD i gwarancję VIP Vortexa. Tyle no, poniżej 600. W zasadzie w tej chwili jak nagrywamy jest w promocji 540 zł, nawet mniej niż 540 zł. Sam ten chest rig, w którym możemy sobie naszą lornetkę przenosić, kosztuje 160 zł normalnie.
Masz jeden okular zamknięty.
<laughs> Właśnie coś mi nie pasowało. Ja już miałem okazję testować ją w terenie i powiem Wam, jestem zaskoczony. W tej cenie nie znajdziecie nic lepszego. Świetna oferta nie tylko dla myśliwych, ale także dla wszystkich outdoorowców, turystów, turystów górskich, ludzi pasjonujących się przyrodą, czy też podglądaniem ptactwa. Wszystkie dane techniczne, parametry oczywiście znajdziecie w linku w opisie.
Kolejna nowość bardzo ciekawa to produkty B5 Systems, akcesoria do popularnego karabinka AR-15. I tutaj mamy duży wybór od różnego rodzaju kolb. Te kolby są też w różnych wersjach, takie bardziej slim, lekkie, po bardziej rozbudowane na przykład z wodoszczelnym miejscem na baterię, a także kolby już mocno rozbudowane do karabinków bardziej precyzyjnych, oczywiście też w systemie AR-15, gdzie mamy regulację baki i stopki. Dodatkowo bardzo fajne chwyty, które poprawiają ergonomię pracy. Dwa rodzaje chwytów z tym bevel tailem i bez. One są wykonane pod trochę innym kątem, dzięki temu ta ręka spoczywa na chwycie bardziej naturalnie. Nie męczy się tak po prostu podczas długiego strzelania. Wszystkie produkty B5 System występują w 5 wersjach kolorystycznych, także na pewno wybierzecie coś dla siebie.
Oczywiście to nie wszystkie nowości, jakie w miesiącu czerwcu wpadły do naszej oferty. Odwiedźcie nas na kolba.pl i w Czeladzi na Wiejskiej 46. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Odwiedźcie nas na Instagramie, Facebooku i TikToku. Cześć!